Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo to uczciwa cena.
Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z GeForce Skins. Słuchajcie, mamy 8000 zł. Ale dzisiaj, słuchajcie, otwieramy, słuchajcie, skrzynki, bo ostatnio ciągle robimy bitwy, bitwy i bitwy. Słuchajcie, jest dużo fajnych, ciekawych skrzynek, są te nowe skrzynki partnerskie i myślę, że najlepiej będzie właśnie przetestować sobie jakieś skrzyneczki, pootwierać. No, najdroższa skrzynka jest tego Slaksika i kurde, ten Slaksik, powiem wam, że no mało osób go otwiera, bo tutaj te szanse są tutaj naprawdę małe i można stracić normalnie stare 260 zł tako w sekundę, tak jak ja w tym momencie, więc Slacks to jest taka skrzynka słaba. Słaba skrzynka, bo tu więcej myślę, że stracisz niż zarobisz, tak szczerze, bo no jak macie 80% na tego, no to 80% na tą naklejkę macie, a na resztę macie naprawdę małe procenty, chociaż teraz zarobiliśmy. Teraz zarobiliśmy, bardzo fajnie Slaksik oddał. Ostatni raz i spadamy z tej skrzynki. Okej, no zarobiliśmy coś tam. Jest naprawdę bardzo przyjemny proficik. Kolejną skrzynką, jeszcze jedną z tych właśnie partnerskich, bym chciał tego gwizdka otworzyć. Ale to widzę, że też taka procentówka trochę jest. No 180 zł otwarcie. Mamy ten fast modzik. A i prawie ten bajonecik wyleciał. No było blisko, było blisko, ale niestety nie tym razem, nie tym razem, słuchajcie. No kurde, tu powiem, że już tak mniej oddaję, tu już jest tak mniej kolorowo. Za 9 stówek może jakaś kosa. Oj, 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 ale gówniana skrzynia. Ale gówniana skrzynka, słuchaj. Oj, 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 wpadł bajonecik, ale tani. I to tak naprawdę jestem na zero, więc jeszcze nie ta skrzynka. Myślę, że możemy pójść na coś większego, coś grubszego. I ja bym szczerze poszedł w tę hydrę. W tę hydrę możemy raz pójść. Okej, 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 na zero. Neon Revolution, on jest tani, w Star Treku może by był więcej warty, Redline'ik, okej. Kurde, no ja tutaj bym... No nie, no nie, no tak się nie bawimy. No nie, dobra, tak się nie bawimy, to jest jakiś żarcik. Wiecie co, miały być skrzynki, ale no nie da się, po prostu się nie da tutaj zarobić tego, co ja chcę zarobić na tych skrzynkach. Więc skrzynki aktualnie odpadają i robimy luksurki. Robimy luksurkę 10 sztuk.
Robimy to. Wiem, że to jest chore, co ja robię w tym momencie, to jest naprawdę nieodpowiedzialne, ale dla was, widzowie, dla kontentu warto się poświęcić, naprawdę warto. Warto się poświęcić i po prostu zrobić bitwę taką, żebyście i wy byli zadowoleni, żebym ja coś wygrał. Oj, taki hot rodzik by się przydał. Pierwsza skrzynka, nic nie ma. No nieraz robiłem takie bitwy, z takiej bitwy idzie wyciągnąć z 10 tysięcy złotych nawet i to naprawdę dość często. Ale oby tutaj chociaż coś nam dropło, coś. Dobra, jest zarąbiście. Chociaż tylko 6 stówek to nie jest jakoś, nie ma czego się cieszyć tak naprawdę. No właśnie, bo już Arnold nas tutaj odgonił, dropnął lepszego skina. No i to za ciekawie nie wygląda. Kurde, no dropłem tego mega, ale on dropnął Lilkę za 7000 i właśnie o tym mówiłem, że tutaj wygrywa się 20 tysięcy złotych, słuchajcie, z trzech. I to jest naprawdę chora bitwa. No dropnął tą Lilkę, miał szczęście. Ja niestety tej Lilki no nie dropnę, nie dropnąłem i przez to przegram po prostu, no, ale czat w ogóle nic nie zrobi. O, żartowałem, nie? Mu dało Lilkę, a mi nie. Gościowi dało Lilkę, a mi nie dało, nie? Oj, no czat wygrał bitwę, nie? Mówiłem, że nic nie dropi, a zgarnął wszystko na koniec nas rozegrał. No wygrał te 20 tysięcy. Kurde, kusi jeszcze raz zaryzykować, ale ma 5 skrzynek. Kurde, widzowie, wiecie co? Wiem, że miałem nie ryzykować, ale to nie ryzykuje, ten po prostu szampana, no nie pije, no muszę to zrobić, muszę to zrobić, widzowie, no straciłem dzisiaj dużo. Przez te skrzynki trochę na początku zarobiłem, trochę straciłem, ale po prostu ja wiem, że trzeba się dla was poświęcić, widzowie. Trzeba się dla was poświęcić, żebyście wy nie robili takich głupich rzeczy, jakie ja w tym momencie zrobiłem. Ale właśnie po to są te filmy, żebym ja dla was mógł testować różne skrzynki, żebyście mogli zobaczyć, co możecie wygrać i co możecie, słuchajcie, stracić, albo co robić, czego nie robić, tak? Dlatego ja tutaj zaryzykowałem, no chociaż Lilka na koniec coś, nie? Nic. I teraz widzicie, nic, nikt nie dropnął z 5 skrzynek i to jest po prostu jakiś żart. O, ja jednak czat dropnął, bardzo fajnie, że on go dropnął, szkoda, że nie ma underdoga. No cóż, no spłukaliśmy się, widzimy się w kolejnym filmie, siemanko.